Chciałam nawiązać do słów papieża Franciszka, które wywołały dość sporo kontrowersji. Pani jest osobą bardzo wierzącą. Gdy pani e, usłyszała tę jego wypowiedź, to jakie było pani pierwsze skojarzenie, pierwsza myśl, bo wiele osób się do tego odniosło?
E, Bardzo bym chciała zrozumieć e, ten tok rozumowania, który, który ma papież i któremu daje wyraz e, w mediach, ale jest to dla mnie bardzo trudne do zrozumienia, przyznaję.
To był mój ulubiony papież, ale myślę, że się zestarzał.
Czyli skąd taka, że tak powiem, jego impresja i to, co powiedział?
Nie mam pojęcia, nie, nie, zupełnie nie wiem. Zupełnie nie wiem, jak idą tam, że tak powiem, te kręgi dookoła papieskiej, jak to, jaką to drogą idzie, ale ja absolutnie jestem zaskoczona i niedobrze, że tak się staje. Powinna być jednoznacznie potępiona i nie powinny być za nią oskarżane dwie strony.